Cześć! Dziś pokażę Wam, jak wygląda nabijanie smarem dozownika centralnego smarowania. Obieramy rękawiczki, bierzemy smarownicę z końcówką do nabijania układów centralnego smarowania, odkręcamy końcówkę, wkładamy smarownicę do smaru i zaciągamy jak strzykawką. Ja używam smaru firmy Orlen o oznaczeniu E P jeden. Jeżeli na pojemniku z centralnego smarowania pisze, że trzeba zastosować inny smar, na przykład E P dwa lub E P zero, to taki właśnie stosujemy. Według producenta smar E P dwa stosuje się do układów, gdzie smar przekazuje się na krótkie odległości. Co najważniejsze, do układów centralnego smarowania nie używamy zwykłego smaru ani smarów grafitowych. W ten sposób zapchacie sobie instalację. Na ekranie widzimy układ centralnego smarowania firmy B K Max. Na rynku znajdziemy jeszcze kilka innych firm, na przykład Grevenfeld, Lincoln czy S K F. Odkręcamy sobie czerwoną zaślepkę. Przykładamy sobie smarownicę, jakby to była strzykawka, i wtłaczamy smar. Podczas wtłaczania smaru musimy użyć dość dużej siły, aby tu na połączeniu nie wyciskało nam smaru. Zaślepiamy i zakręcamy końcówkę, upewniamy się, że wszystko jest dokręcone i wyczyszczone. Smarownica ze specjalną końcówką to nie jest jedyna opcja. Zbiornik układu centralnego smarowania możemy też nabijać zwykłą smarownicą, ponieważ większość układów centralnego smarowania posiada jeszcze osobną kalamitkę do smarowania. Jeżeli film był pomocny i chcesz, abym nadal rozwijał kanał, zasubskrybuj go, a nie ominiecie żaden kolejny film. Do zobaczenia.